Za czterdzieści pięć lat pracy to nie tyle mi się należy.
Ile pani zyskała na Polskim Ładzie? Czy straciła pani, czy zyskała? Dlaczego?
Tak było w komunie, jak i teraz. Jeden drugiego popiera, a nic z tego nie wychodzi.
Za, za, za Tuska było lepiej, za Platformę, czy teraz? No ale przecież ma pani trzy...
Wszystkie są jednakowe.
O, przepraszam. Yy, ta trzy...
Nie szkodzi.
Yy, trzynastka, przecież jest czternastka.
No i co z tego?
Nie, nie cieszy się pani z tej trzynastki, czternastki?
Cieszę się. Za czterdzieści pięć lat pracy to nie tyle mi się należy. I to dalałam po szesnaście godzin nieraz.
Czyli, yy, czyli pani by chciała więcej, tak? Że te, więcej tej emerytury?
Oczywiście.
Wie, jak pani myśli, dlaczego są takie niskie te emerytury w Polsce?
Nie wiem.
Kto za nie odpowiada?
Nie wiem.
Rząd czy ktoś inny?
Nie wiem.
A pięćset plus dobrze, że jest to wszystko? Te trzynastki, czternastki, rozdawnictwo ogólnie.
Spokój.
Wolałaby pani niższe ceny, żeby nie było tego?
Mogłoby być.
A służba zdrowia jak sobie radzi? Ciężko się dostać do specjalisty?
Już trzy lata nie byłam u lekarza.
Dlaczego? Nie próbuje nawet pani, bo się nie da dostać?
Nie. Bo mi każą, a to to zrobić, a to tamto zrobić. A jak przepiszą leki, to w tym. W aptece trzeba po trzysta czterysta złotych płacić. Już mam tego.
No, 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 no to co to za przychodnie w takim razie?
Proszę pana, ja mam osiemdziesiąt pięć lat i niech mnie pan na ten temat nie pyta nawet.
Nie, dobra, mogę mieć szybkie pytanie. Ile pani zyskała na Polskim Ładzie? Sonda uliczna.
A ja wiem.
Zys, zys, nic, nic pani nie zyskała?
A nic, nie, nie skorzystałam. <laughs> No, że mi podatek nie odkręciły od, od emerytury.
A obniżki pani zobaczy... A obniżki pani zobaczyła? W sklepach?
Ja wiem, czy są te obniżki.
Nie ma? O ten V A T nie, nie zauważyła pani?
No ty, no teraz piszę tam V A T obniżony.
A ta czternastka dobrze jest pięćset plus?
No jakby była, to by dobrze było.
No będzie już, obiecali, że będzie na jesień.
No, no. No dobrze, niech będzie. No ale mnie to nie zadawala, bo wszystko drożeje i dlatego.
Dlaczego? Na co wystarcza, na co wystarcza taka czternastka w tych czasach?
Nie wszy... No, co kupić? Światło opłacić trzeba.
Zdroże, zdrożeje prąd, gaz, słyszała pani?
No. No, no, no to ja wiem o tym. No jak drożeje wszystko, to co mi to da? Ta podwyżka.
Czy, czy, a za Platformy było lepiej, czy teraz?
Za platformę, ja wolę platformę.
Platformę pani woli? Ale czym, czym się różni od PiSu?
Oczywiście. Czym się, bo nie są tak niekradne jak te teraz.
PiS kradnie, a Platforma nie, tak?
Ha, no wcześniej ich, ale tak jak teraz pieniądze rozpuszczają, to niestety.
A dlaczego nie było pięćset plus na przykład wtedy, ani trzynastki, czternastki?
No bo nie było wtedy, bo teraz, bo oni chcą wygrać i dlatego tak ludziom oczy malują.
Nie, nie powinien tak robić.
Nie, oczywiście, że nie.
A prezydent jak sobie radzi, Duda?
A ja wiem, nie wiem, jak prezydent sobie radzi. Czy dobrze, czy źle, raz dobrze, raz źle.
A służba zdrowia?
Służba...
Ciężko się dostać do przychodni, do, do specjalisty.
No ja gdzie ja do specjalistów, tak, tak, ale do takiego rodzinnego, no to ja już się dostaję, bo już mam.
Dobrze, dziękuję, nie przeszkadzam.